To był dobry rok, w którym udało się zrealizować wiele istotnych zadań. Najważniejsze to wyremontowanie siedziby Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych oraz realizacja programu pod nazwą Centrum Wsparcia i Informacji Osób Niepełnosprawnych, prowadzonym w 8 województwach. W ten sposób na dzisiejszym spotkaniu opłatkowym w siedzibie KSON tegoroczną działalność podsumował prezes organizacji Stanisław Schubert.
Złożyliśmy kilkanaście wniosków, które powinny zapewnić niepełnosprawnym i starszym jeleniogórzanom przy współpracy z nami niezbędną ilość eventów, wydarzeń, które będą się przekładały na rzeczywistą pomoc środowisku, ponieważ jesteśmy dla wszystkich, nie jesteśmy tylko dla członków poszczególnych organizacji, ale jesteśmy otwarci i to jest nasza siła.
Na spotkanie opłatkowe przybyli m.in. miejscy radni oraz przedstawiciele wielu organizacji. Wszyscy oni byli i są zaangażowani w niesienie pomocy osobom niepełnosprawnym.
Wspaniała inicjatywa Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych. Tutaj ludzie się spotykają, składają swoje życzenia. Trzymam w tej chwili opłatek, właśnie z którym się łamałem. I wszystkim ci ludziom, którzy naprawdę chcą pomagać, należy dziękować i życzyć, żeby mieli dużo, dużo zdrowia i wytrwałości.
Był to rok najlepszy z dotychczasowych, oby przyszły nie był gorszy. A pozwólcie Państwo, że w imieniu wolontariuszy i zarządu KSON złożę wszystkim jeleniogórzanom i nie tylko najserdeczniejsze życzenia zdrowych, wesołych świąt i do siego 2015 roku.